Więc zaraz jedziemy sobie na Woodstock, jedziemy najpierw do Poznania, gdzie spotkamy się z sanitariuszem, którego już znacie z Pyrkonu, a ze mną jest dwóch przyjaciół z Czech. Mają kofole.
Czesi. Nazdar.
Dobrze. O, pozdrawiają.
Rumy, rumy, rumy.
No.
Kofola z rumem, vole.
Tak. A jakby nasi przyjaciele z zagranicy. Ja teraz będę zmierzał przez pięć godzin do Poznania, gdzie spotykam się z resztą ekipy, między innymi sanitariuszem, którego już mówiłem, znacie z Pyrkonu, a potem ruszymy dalej około drugiej następnego dnia, już do samego Kostrzyna. Jestem już w Poznaniu i w sumie jestem już w Poznaniu od,
A tam jest, tam jest, tak chciałem powiedzieć, Ezutek, a tam jest Medyk i nagrywa relacje.
od czterech godzin ponad, w sumie nawet pięciu.
Nie widać nic, pokazujesz.
A tam jest Sani i nagrywa relację. Tylko że on na mój dzień.
Ja nie nagrywam Woodstocku.
Tak, ale pamiętaj, że jesteśmy cali przemoczeni, bo lało jak z
Ale pamiętajcie, dzieci,
Tak, to prawda.
cebra.
halo, daj mi kamerę, przybliż mnie bardziej.
Lało.
Jak się bawimy, to tylko na Woodstocku. Bo to jest epicka rzecz, nie mówię.
Tak. Tak.
Każdy musi pojechać, kto nie był.
To, to prawda, ale no, jak mówiłem, jestem tu już od kilku
A co masz?
Nie słuchać medyka.
godzin i nie nagrałem, jak tu przyjechałem, bo, znaczy, nagrałem, ale nie nagrałem, jak tu już wysiadłem i tak dalej. I teraz jestem.
Gadasz młodszy. <laughs>
I jestem, po prostu się tu pojawiam.
A zaraz, a gdzie my jesteśmy? W sensie, gdzie my?
Bo jesteśmy obecnie, właśnie on się pyta, gdzie jesteśmy teraz właśnie na dworcu głównym, gdzie teraz już będziemy brać kolejny pociąg prosto do Kostrzyna. E, pociąg woodstockowy, który jedzie z Warszawy do Kostrzyna, więc no miejsca raczej nie będzie.
Ej, ja mam zapalniczki, zadzwońcie do tego downa.
Chyba.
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 Nie, raczej nie.
Obyśmy się wepchnęli tylko.
Ej, zadzwoń.
Jakoś się...
Jak będziemy szybcy, to będzie dobrze.
Zadzwoń do tego, bo ja mam wszystkie zapalniczki.
Dopchamy się, będzie.
Więc no, jakoś damy radę dojechać i widzimy się w Kostrzynie. Nie kilka z boku, jak jest ciszej, tak to jest ciszej. Jesteśmy już w woodstockowym pociągu, zmierzamy prosto do Kostrzyna.
Medyka pojebało!
Trochę!
W głowie cały świat nabiera treści, wtedy chętniej słucha człowiek morski opowieści. Hej, ha, kolejny hej, hej, ha, kiedy się to zrobi doskonale morskim opowieściom.
Jesteśmy w trakcie rozkładania obozowiska.
Tak naprawdę jesteśmy prawie na końcu rozkładania obozowiska, a ty wszystko przespałeś.
Pozdrawiamy.
Cześć, Idesiku.
To nieprawda. Prawdą jest to, że to może być prawda.
Przespałeś.
Znaczy, dokładnie to tak.
E, mam dla ciebie super zadanie, musisz potrzebować po puszce.
O, potrzeba mu puszkę.
Nie możesz...
A on robi kamuflaż naszemu namiotowi.
Zrobione.
Wiecie, dlaczego mogłem to przespać? Bo się wcześniej rozbiłem.
Bywa. Znaczy nie ty się Wiesz, tylko a ty A ty położyłeś swój namiot elegancko właśnie tak. Tada!
Tada! To jest elegancki namiot.
Jest namiot na namiocie, nie?
To jest double namiot e, z...
To jest dodatkowa ochrona. Plus to jeszcze kamuflaż.
Kamuflaż.
Tak, wynajęcie takiego oto stanowiska kosztuje takie, nie wiem.
O, trochę się bawi.
trzy tysiące złotych minimum.
Nie no, dziesięć dolarów.
Wiesz co, to będzie najlepsze stanowisko strzeleckie, jak tylko skończymy to budować. Tu jeszcze będzie altana. Mówię wam.
Czekaj.
Tu jeszcze będzie.
O, patrz, mamy już drewno, możemy budować, co nie? Później się zrobi, z tego będą ścianki działowe, co nie? Ogólnie nawet lokacja jest spoko, jakby las, a w lesie zawsze łatwo znaleźć się gdzie jest, to prawda? Ktoś się kiedyś z was zgubił w lesie?
Tak, Dominik.
A, to jednak nieważne. Ale i tak no, zaledwie parę minut drogi, tak. Nie wiem gdzie. O, będą nosić się nawzajem, ale fajnie. Dobra. Ernest nie żyje, a my jesteśmy w środku lasu.
Czy my mamy Dlaczego my mamy obóz zagłady z naszego namiotu?
Chwilą byliśmy świadkami gry w tak zwane flanki. Wypełniliśmy zapasy jedzenia i picia oraz doczyniliśmy kilka upgrade'ów do obozowiska. Dzięki temu uda nam się przetrwać oraz zlokalizowaliśmy scenę. Jest na szczęście tylko parę dni drogi stąd na piechotę. Ogólnie kolejny dzień w naszej wiosce. E, idziemy za chwilkę na scenę. Ogólnie słychać już od jakiegoś czasu dłuższego, że grają. Tylko że no, trzeba się dostać do rondego lasa. To może być trudne wyzwanie. Zobaczymy, czy się uda.
Jesteśmy na drodze do wyjścia z obozów i idziemy na wioskę Lidla. Znaczy znajoma idzie na wioskę Lidla, a ja odbijam sobie na S P. Tylko najpierw musimy dotrzeć do tak zwanego Ronda Golasa. Byliśmy na Rondo Golasa. Tutaj musimy wziąć drugi zjazd teraz.
No siema, co tam, byku?
Yo, yo.
Też mam koszulkę z Kissów, ale szkoda mi było jej brać na Woodstock.
A ja jestem kryptonalistą, pamiętasz? Ogólnie jestem najszybszym typem na Woodstocku.
Co byś chciał powiedzieć o Woodstocku? To było
Wszystko dzieje się bardzo szybko. Czasem nawet nie zauważam, że śpię.
szybko. Czas, trzeba być... Sen? Co to?
Sen? Co to jest? Na co to komu? Sen jest dla...
Nie wiem, to tak jest. To jest coś dla słabych.
Ból przemija, chwała jest wieczna, pamiętajcie.
Prawda, a sen jest dla słabych.
Sen jest dla słabych, dokładnie.
Mamy tutaj obozowicza, któremu ukradli kaczkę, jak się z tym czujesz?
No to jest szokujące zdarzenie, ponieważ ta kaczka była z nami od samego początku i bardzo za nią tęsknimy. Na imię miał Ryszard.
Biedny Rysiu.
Ryszard Kaczka, jeżeli widzieliście go, opisz, opisz jak wyglądała ta kaczka.
Miała około półtora metra średnicy, była żółta oraz e, posiadała dwa uchwyty koloru czarnego w celu przenoszenia jej.
Oraz była kaczką. Jeżeli kiedyś ją widzieliście, bądź teraz widzicie, proszę dajcie nam znać. E, właściciele szukają. Jesteście z drugiej strony.
Dziękujemy za wszelkie informacje.
Oby się udało ją znaleźć jak najszybciej. Szkoda człowieka, znaczy kaczki. Kaczka też prawie jak człowiek, prawda?
Tak, kaczka też człowiek.
Kaczka też człowiek. Żegnajcie. Życzę miłej nowiny w jak najszybszym czasie.
Dziękuję.
Niech Ryszard wraca do domu.